Pogoń Kraków to jest przede wszystkim klub, który ma długoletnią tradycję. W tym roku obchodzimy 75-lecie. Natomiast ta nowożytna historia to przede wszystkim szkółka piłkarska, o której dzisiaj rozmawiamy. Też mamy jubileusz w tym roku, to jest 10 lat już działalności. Zaczynaliśmy na fali Euro w 2012 roku w Polsce i na Ukrainie. I zaczynaliśmy z grupką zawodników, to było 14 osób na pierwszych treningach. Przez te kilka lat ta grupa zawodników urosła do kilkuset. W tym momencie w Akademii trenuje około 550-560 zawodników. Są to osoby głównie z osiedla Ruczaj, z okolic, ze Skotnik.
Kryteria otrzymania dofinansowania są dość proste. Wiążą się tak naprawdę z ilością drużyn i z certyfikatem, jaki posiada dana szkółka. Na pewno jest to ogromna pomoc dla nas w tej codziennej działalności. Dokładamy wszelkich starań, żeby te środki dobrze zagospodarować, dobrze wydatkować. Udaje nam się to od 3 lat i jestem przekonany, że kolejne lata będą wyglądały podobnie.
Naszą główną siedzibą jest oczywiście stadion przy ulicy Baczyńskiego 13. Tam dysponujemy boiskiem z pełnowymiarową murawą naturalną. Natomiast od wielu lat jest to dla nas zdecydowanie zbyt mało, także od dobrych 7 lat większość treningów, a właściwie wszystkie treningi w okresie zimowym odbywają się tutaj, gdzie jesteśmy, w J&J Sport Center, z którym to ośrodkiem współpracujemy i tutaj do dyspozycji zawodnicy mają doskonałe warunki, dlatego że trenujemy, gramy na boisku pełnowymiarowym ze sztuczną murawą. Mamy do dyspozycji boisko Orlik pod balonem, a także tą halę łukową.
Chcemy na pewno cały czas funkcjonować w programie certyfikacji szkółek piłkarskich, więc to jest na pewno dla nas zadanie priorytetowe. Natomiast na pewno chcemy ciągle rozwijać projekty społeczne, które są dla nas bardzo ważne. Będziemy na pewno mocno pracować nad poprawą infrastruktury, bo to się przełoży na pewno na poprawę warunków, w jakich dzieciaki mogą brać udział w treningach.
No, mam przyjemność w bardzo bliskim kontakcie pracować na co dzień z 30 trenerów, którzy pełnią różne role w Akademii. I osobiście jestem zachwycony tą pracą, bo to nie są ludzie tylko i wyłącznie opatrzeni certyfikatem albo licencją, ale przede wszystkim to są ludzie pełni pasji, pełni radości do pracy z najmłodszymi.
Osobiście uważam, że to jest chyba największy skarb tej akademii. Ludzie, którzy ciągle pchają dzieciaki do góry, szczególnie w najmłodszych kategoriach wiekowych. To są ludzie, którzy non-stop rozwijają nie tylko swoje kompetencje, ale też takie ciągłe umiejętności, które nie wymagają papierka ani certyfikatu. Co ciekawe i bardzo istotne dla nas, istnieje taki parytet, do którego ciągle zmierzamy, żeby w kadrze szkoleniowej pojawiało się coraz więcej kobiet. W tym momencie pracują tutaj dwie, liczę na to, że będzie ich więcej. Również w związku z planami rozwoju piłki nożnej kobiecej. Pracują trenerzy bramkarzy, pracują trenerzy przygotowania motorycznego, więc to zaplecze i ta paleta umiejętności, które możemy przekazać zawodnikom, myślę, że jest na naprawdę bardzo, bardzo wysokim poziomie.
Trenerzy są tacy fajni, cieszą mnie treningi. Fajnie jest jakoś tak trenować i 3 razy w tygodniu chodzić.
Na treningach najbardziej mi się podobają rzuty karne, mecze. Lubię bronić, strzelać. Fajnych mam kolegów, trenerów, fajne są zabawy.
Najbardziej podobają mi się w treningach mecze. No, trenerzy są mili.
Chcielibyśmy bardzo serdecznie zaprosić każdego chętnego młodego piłkarza.
Jesteśmy miejscem otwartym dla każdego z Was.
Na pewno damy Wam wszystko najlepsze, co mamy.